Witajcie. Haczyk z łopatką. To trudny haczyk, bo ciężko go zawiązać, ale czasami trzeba. Przy łowieniu spławikowym używa się malutkich haczyków i są to haczyki z łopatką. Jest taki węzeł, który jest dosyć prosty, oczywiście stosunkowo prosty, a niezwykle skuteczny, bardzo dobrze się trzyma. Pokażę Wam, jak go zrobić. Z linki układam sobie takie koło i przykładam w tym miejscu trzon haczyka, żeby razem trzymać złożoną na pół linkę i trzonek haczyka w palcach. Następnie kręcę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i cały czas tutaj trzymając zaciągam. I mam znakomity węzeł, który teraz trzeba przesunąć do końca. No i cała filozofia. Węzeł gotowy. Jest trudny. Dużo trudniej się go robi na małym haczyku i cienkiej żyłce. Ale jak się chwilę poćwiczy, jest rewelacja, bo można sobie w domu nakręcić 20 przyponów, żeby już potem nie robić tego na rybach. Także ćwiczcie i do zobaczenia.